Hold up.
Swirl.
Witajcie moi kochani, dzisiaj mam dla was coś innego, tak żebyśmy trochę mogli ochłonąć po tych wszystkich dobrych uczynkach i questach. Mam dla was przygotowany miks z Herosem, tak jak widzicie w nazwie tematu. Nazywa się on Vapor Veneno. No wygląda tak jak tutaj za chwilę zobaczycie na forum, bo on się tak co chwilę chowa. Jest to nowy Heros dodany w lipcu tego roku, dokładnie chyba jedenastego lipca, widziałem, że tam pełno filmików wtedy było, jak został dodany. A ja z racji tego, że jeden z moich klanowiczów, yy, dokładnie tutaj Arajosz, nawet nie wiem jakiego nick przeczytać, cholercia, Arajosz Tishdue, no mniejsza o to. Yy, właśnie on <clears throat> zaczął mnie wołać cały czas na tego Herosa, stąd też powstało parę ubić tego Herosa. I oczywiście wszystko zostało nagrane i zapraszam Was do obejrzenia sobie takiego krótkiego miksu, żeby się trochę zrelaksować już przed samymi świętami. Także zapraszam Was do oglądania. Witajcie moi kochani, właśnie zostałem zaproszony na bicie Herosa, więc stwierdziłem, że no co mam nie skorzystać i poszedłem. Heros nazywa się Vapor Veneno, coś takiego. Respi się on tutaj na tych mapkach wokół Maddoków i tam dalej. No ja się jeszcze nie znam na takich ekspowiskach, bo to nie jest mój przedział levelowy, ale y, ponoć jest to jakiś taki dosyć nowy, świeży heros z Margonem. No nie wiem, mnie zawołał mój nowy klanowicz z mojego nowego klanu, który ledwo co powstał. I że tak powiem od razu fajnie wyszło, bo od razu mnie ktoś zaprosił na Herosa, co zdarzało się w moim życiu przez parę ostatnich lat bardzo, bardzo rzadko, a prawie chyba w ogóle. A on mnie nagle dzisiaj zaprosił. Jak widzicie, to jest wojownik, więc o tyle dobrze, że nie ma jakichś dziwnych ciosów mocnych jak mag, czy też jakichś łow-, od łowcy, czy uników, czy w ogóle czego. Jest to na szczęście wojownik. Jedyne co może, to jak podejdzie, to jak pierdzielnie, to będzie biednie. Tak mi się przynajmniej wydaje. <clears throat> Co ja jeszcze mogę w ogóle? Ja jeszcze nic o, o tym herosie nie wiem. Zostałem zawołany, więc sobie go biję. No co ja mam innego do wyboru? Liczę na to, że jakiś locik będzie w miarę fajny. Właśnie nawet nie wiem, jakie są loty z niego. Ale to może jak będziemy jeszcze kiedyś bili, to wam opowiem trochę więcej, bo teraz naprawdę nic nie wiem. Jestem tak, że tak powiem, na szybkiego wezwany. Pierwszy raz w ogóle musiałem zdobyć klucz, żeby się dostać na temat doki. Ja pierdzielę, nie wiedziałem, że to takie skomplikowane jest. Chciałem wejść na mapkę, a tu nagle nie mogę wejść, bo nie mam klucza. I musiałem tego strażnika bić, ale mi chyba za drugim razem, albo nawet za pierwszym dał ten klucz. Nie, za drugim właśnie. I udało mi się wejść już normalnie. Bat ogonowy na dwieście dwudziesty siódmy. No w sumie to sobie mogę go zgarnąć. Nikt się nie prosi.
Nikt nie, nikt nie jęczy, że go chce, no to co? I tym bardziej nikt nie jest, y, tancerzem ostrzy, więc w sumie każdy może sobie o niego powalczyć, także o, wpadł do mnie. No to będzie może gdzieś na sprzedaż albo na coś, przekażę na datki jakieś, albo na konkurs, albo na coś innego dla was. No dobra, ja uciekam z powrotem coś robić, do zobaczenia moi kochani. Witajcie moi kochani, znowu jestem, biję tego Vapora, minął prawie że cały dzień, a nawet trochę więcej, bo wczoraj go biliśmy po dziewiątej, a dzisiaj po dziesiątej. I wydaje mi się, że chyba będę go teraz bił coraz częściej, bo y, jestem cały codziennie rano i ten y, mój właśnie klanowicz y, też jest codziennie rano i codziennie rano go szuka i codziennie rano chcę, żebyśmy go bili, także chyba parę ubić mi się uda nawet nagrać, tak sobie dzisiaj myślę. Może jutro będzie kolejne, albo nawet dzisiaj, bo nie wiem, ile on się respi. E, Ale dalej nie sprawdziłem, jakie są z niego legendy, to teraz nie mam jak to szybko sprawdzić, więc póki co skupiamy się na walce. Liczę na moje, <clears throat> na moją super siłę. O, teraz już jakoś szybciej idzie. Jakiś fajniejszy team mamy chyba. dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dziewiętnaście, siedemnaście. No, w hity już teraz wchodzą, jak już nie ma żadnych tutaj, żadnej obrony ani tych odporności, no to nalajcie. Słoik tripo gribów. Nie wiem, co to jest, więc nawet się nie wypowiadam. No i to było na tyle. Do zobaczenia, mam nadzieję, że w kolejnym biciu tego Herosa. Witajcie moi kochani, znowu bijemy naszego Herosa. Udało nam się ogarnąć parę osób. Kolejny dzień, kolejne bicie właśnie naszego Vapora. Tylko dzisiaj już się bardziej przygotowałem niż za każdym razem, jak poprzednio nagrywałem, ponieważ sprawdziłem sobie, jakie są dokładne loty z tego Herosa. I legendarne to są pierścienie na wszystkie profesje na dwieście dwudziesty siódmy level, czyli chyba level, którego nigdy w życiu nie osiągnę, ale tak czy tak są nawet spoko. I no i te heroiki na dwieście dwudziesty siódmy są różnego rodzaju, głównie bronie, buty, naszyjnik, a tak to głównie to bronie właśnie są. Na każdą profesję jest jakaś tam broń, na maga, na łowca, na tropiciela, na wszystkie są heroiczne bronie na dwieście dwudziesty siódmy level, więc się na pewno przydadzą takim osobom, które wtedy jeszcze ekspią, bo to zawsze lepsze E Q niż to, co, niż to, co było na pewno dotychczas. A wiadomo, dla fanatyków legend na dwieście dwudziesty siódmy te pierścienie też pewnie jeszcze posłużą na długo, długo. No ale dobra, bo tym razem już mnie raz tutaj, jak widzieliście, hitnął, to się uleczyłem, ale tutaj kolega musi go obrazić, wtedy nie będzie mnie bił, tylko będzie bił jego i wtedy mam szansę przeżyć, bo mam najmniejszy level za każdym razem, jak bijemy.
I za każdym razem to na mnie, tak jakby chce się, yy, chce ten Vapor mnie bić, ale mamy jakoś ogarnięte to wszystko tak, żebym ja jeszcze nie padł. Bo tu wszyscy mają powyżej dwusetnego, tylko ja mam sto dziewięćdziesiąty siódmy. No ale co ja poradzę na to, jak mam taki level, no. Nic nie poradzę, nic. Ciekawe, co dzisiaj nam lotnie. Co było wczoraj? Wczoraj była ta mikstura taka, jak chyba to jakiś teleport czy coś tam, ten jakiś słoik. Wcześniej był chyba heroik. Na pewno był ten bat. To teraz mogłoby sypnąć w sumie jakąś legendą. Nikt by się nie obraził. No ale zobaczymy, co on nam dzisiaj tutaj posypie. No już mam hity, już nie ma żadnych odporności ten Vapor, teraz już można w niego cisnąć. I to śmiesznie, powiem wam, wygląda na przykład jak ja mam ten sto dziewięćdziesiąty siódmy, a walę bardzo podobne hity jak nieraz na przykład jakiś dwieście piętnasty czy tam dwieście któryś, który po prostu jak walnie zwykły cios, to jest bardzo podobny do mojego zwykłego ciosu, że aż tak się nie różnimy, a jak ja bym miał mieć solo z takim dwieście piętnastym, to bym na strzała też szedł, nie? Także trochę to śmiesznie wygląda. No ale ten mój kumpel z klanu to też ma fajne hity. Ten Nikuit też. No ale ja też nie jestem gorszy, no co, jak na mój level i na moje E Q, to przynajmniej jedyne, z czego mogę się cieszyć, to że jeszcze nie padłem. Dobra, trzydzieści procent, kończmy to, bo muszę lecieć. czternasta dwadzieścia, na obiad muszę iść, a, a tu herosów nagle wzywają o tej godzinie, kiedy wszyscy w domu są i obiad chcą jeść. A ja co? No ja herosa muszę bić. No ale dobra. Jeszcze dwadzieścia trzy procent, dwadzieścia jeden, ale go hitłem. Jeszcze siedemnaście, podwójny. No i trzy procent mu naraz zabrałem. Jak jestem silny. jedenaście, dziesięć, osiem, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, cztery, trzy, dwa, jeden, stop. Dobra, nie. Nie zadziałało. O, smocza runa heroiczna, siedemset pięćdziesiąt smoczych run. No w sumie nawet spoko. Także moi kochani, kolejne bicie Herosa. Wydaje mi się, że jeszcze nagram ze dwa albo trzy i puszczę wam miksa wtedy z tych wszystkich właśnie, które teraz nagrywałem wczoraj, przedwczoraj. Yy, tylko nie wiem, czy uda mi się to do świąt dozbierać te wszystkie bicia, ale mam nadzieję, że mi się uda. Także póki co dzięki wam za uwagę. Ja lecę na obiad, a wy życzcie mi powodzenia w kolejnych biciach. Witajcie moi kochani. Kolejne bicie, tym razem już trochę czasu minęło, bo byłem zajęty nagrywaniem dobrych uczynków, ale i kolegi też z klanu nie było, ale teraz się zalogował ostatnimi czasy i znowu znalazł naszego Vapora. Tylko mówię wam, tak daleko, że to po prostu iść tam to jest masakra. To trzeba przejść chyba z pięć mapek. I to jeszcze tutaj jest pełno potworków, na których ja sam padnę, ale, ale się udało i bijemy. Po raz kolejny, nie wiem, czy to jest chyba pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, czy to piąte, czy czwarte bicie.
E, także spoko. Nie, chyba czwarte. E, więc zobaczymy, co nam dzisiaj lotnie. Dzisiaj tylko we trzech jesteśmy. Jakoś nie było kogo w ogóle złapać, bo jakoś tak dwudziesta godzina, nie wiem, nikogo w ogóle nie ma. No ale dobra. Bijemy go sobie. Ostatnio chyba jak nagrywałem, to powiedziałem już o lotach. No właśnie, a propos respów, to on jest tak rozpierdzielony na tych mapkach, że to jest też po prostu masakra. Trzeba tyle się nieraz najść, żeby w ogóle do niego dojść, że to jest, no mówię wam. I najgorsze jest to, że nie wiemy, czy idzie ten kolega sam, to bije wszystkie po kolei, ale jak mi jakiś jeden zaatakuje max z daleka, jak gdzieś się wpierdzielę do przodu, to, to trudno jest, żebym wygrał. No jak ma dwieście trzydziesty level i jest elitą, a ja mam dwusetny ze słabym E Q, no to, że tak powiem, szału nie ma, dupy nie urywa. No ale mniejsza o to. Zobaczymy, co nam dzisiaj zloci jakoś tak przedświątecznie. Może coś fajnego. Tu już odporności znowu nie ma. Nic już nie ma. Hity można mu walić, jakie się chce. Także jest git. Pancerza też już nie ma. Nic nie ma. Tylko liczyć, żeby jakaś legenda spadła. <laughs> Ale bym się wtedy, jakbym ją sprzedał, ile bym miał kasy, ojejku, jejku. No ale zobaczymy. dwadzieścia cztery procent. Eee, B, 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 dziewiętnaście, siedemnaście, piętnaście. Lubię tą końcówkę, jak wchodzą takie siarczyste hity po prostu każdemu. No już myślałem, że go <laughs> zabiłem. siedem, pięć, trzy i ostatni cios. I co dzisiaj nam Vapor? O, teraz te heroiczne smocze runy. No w sumie mogłyby być nawet spoko. I tak ja mam tych smoczych run tyle, że to jest po prostu masakra. Co za ziomek? Nie znam go. Gdzie on idzie? <laughs> Czemu idzie do mnie? Oho. Oho. O. Jak miło. Nie dość, że zabiję Herosa, to jeszcze zaraz jakiegoś ziomka ubiję. Chyba. Dobra, może nie ubiję. Ale może w trójkę dam radę. Chyba że ja padnę pewnie, jak znam swoje szczęście. Ciosaj go tam. Ten to dopiero ma odporności i pancerza, kurde, że nie mogę mu żadnego hita sprzedać. No, a Rajor się już prze ten. Ole go hitłem. Za jedenaście procent. Jestem z ciebie dumny. Czekaj, Centi, zaraz ci odpiszę. trzydzieści... Wow! sześć procent. No, prawie na strzała poleciałem. Ale dobrze, że wziął na siebie teraz. dwadzieścia trzy.
Nie, jak to zero? No, no, no. czternaście, siedem. I ja go teraz zabiję. A jednak jeszcze go nie zabiję. <laughs> Też unik. To teraz go zabiję. A jeszcze jednak go nie zabiję. Coś uparty jest człowiek, powiem wam. <laughs> No bij, bo ja muszę lecieć. O, on jeszcze sobie walnął. Za tyle co nic. No i teraz ja go zabiję. I ja go zabiłem. Dobra. Jak widzicie, dzisiaj nawet Heros i krótka walka. Dzięki za uwagę. Ja uciekam. Do zobaczenia. Witajcie moi kochani. Tym razem już bijemy w ogóle. Też poszło nas pięciu teraz na tego Vapora w ogóle. A trzech doszło, z czego ja raz padłem, ale mi się udało nadgonić. A wiem, że na początku szło nas pięciu razem, ale chyba tamci też popadali i zrezygnowali. Mówię wam, tutaj nieraz dojście jest takie masakryczne, bo jest tyle tych potworków, że jak cię niechcący któryś zaatakuje, to jest bieda. Jak idziemy w grupie, na przykład dwu- albo trzyosobowej i bijemy na szybkiej, to jak się nam trafi jakaś dobra grupa, to ja też padnę, bo jakiś mag mi walnie ciosa za milion, milion tysięcy K i wtedy lecę na strzała, no nie. Także dojście nieraz do tego Herosa, jak jest na tych ostatnich mapkach, to jest po prostu masakra, ale udało się. Mam nadzieję, że coś tym razem nam też dropnie. Już w ogóle jest dwudziesta druga, już zaraz trzeba uciekać, zaraz święta są. To chyba będzie moje ostatnie bicie Vapora teraz, bo na dniach mnie nie będzie, bo już będę musiał ogarniać parę spraw jeszcze na święta, gdzieś tam do roboty muszę pójść i w ogóle. Ostatnio nagrywałem w ogóle z pracy filmik, miałem laptopa, byłem sam w biurze i stwierdziłem, że sobie ponagrywam. A miałem akurat na laptopie y, też właśnie ściągnięty program, więc wszystko było git. Ale dobra, co my tutaj mamy? dziewiętnaście procent, szesnaście, piętnaście. O, i zaraz padnie, zobaczymy, czy co tym razem nam tutaj zleci. I papa. O, znowu unikatowa runa. Ech, wolałbym jakieś smocze łuski albo coś. O, i to jeszcze dla mnie. Jeszcze mam teraz chyba z dziesięć tysięcy. No, dziewięć tysięcy osiemset smoczych run. <laughs> Dobra, dzięki wam za uwagę. Uciekam. Do zobaczenia w kolejnych filmikach.